Podjęte działania samorządów lokalnych na przejściach dla pieszych przyczyniły się do poprawy bezpieczeństwa na drogach. Newralgiczne miejsca doświetlono i wyposażono w pulsujące żółte światła. Informują one o konieczności zachowania szczególnej ostrożności. Do głównych przyczyn wypadków z udziałem pieszych należą nieostrożność kierowców i pieszych oraz brak właściwej widoczności osób, użytkowników dróg. Trwa akcja, w ramach której policjanci i strażnicy miejscy rozdają elementy odblaskowe. Dzięki nim pieszy jest bardziej widoczny.
No jak na razie nie widzę żadnych y, wzmianek o wypadkach nowych. To jest o tyle duże.
Wypadki drogowe z udziałem pieszych wywołują bardzo silne emocje, szczególnie kiedy ofiarami są dzieci lub osoby starsze. Bardzo niepokojącym jest fakt, że duża część wypadków z udziałem pieszych zdarza się na przejściach, gdzie pieszy teoretycznie powinien czuć się bezpiecznie.
Nie zatrzymują się w ogóle. W ogóle kompletnie, nawet jak widzą, jak z wózkiem, nikt nie stanie. Tylko przejeżdżają. A jak ten stanie, to tamten się nie zatrzyma, więc czasem na środku drogi może zostać przejechany.
Nieraz to trzeba poprosić, żeby stanął, nie? Podziękować.
Za szybko jeżdżą, a dwa, że no wiadomo, warunki jak warunki. Jak są ślizgie ulice, to powinni trochę zwolnić. I dwa, że zauważyłam też przy przejściach, też nie zwalniają. Czy ktoś idzie, czy nie idzie, nie zwalniają, tylko jadą po prostu.
Kierowca jest zobowiązany przed pasami zwrócić uwagę, chociaż każdy powinien zwracać uwagę na wszystko.
Żaden z nich nie patrzy na przejścia. To jest przynajmniej pięćdziesiąt procent takich. A zwłaszcza ci zawodowi. Bo prędzej młodzi amatorzy zwolnią, zatrzymają się, żeby przepuścić, jak ci starzy kierowcy.
Niebezpieczne sytuacje stwarzają także piesi. Przechodzą w niedozwolonych miejscach lub na czerwonym świetle. Tylko w dwa tysiące czternastym roku w gminie Police doszło do czterdziestu siedmiu zdarzeń drogowych z udziałem pieszych.
A jest to bezpieczne według pani? Jak Dlaczego?
Nie w ogóle. No, możesz zginąć.
Kara i wypadek.
A jest to bezpieczne według pani?
No nie jest bezpieczne przejście bez, nie przez pasy.
Pieszy, który przechodzi w niedozwolonym miejscu, może zostać ukarany pięćdziesięciozłotowym mandatem. Jeśli przejdzie na czerwonym świetle, kara wzrasta do stu złotych. Policja może także pouczyć pieszego, a w przypadku odmowy przyjęcia mandatu skierować wniosek do sądu o ukaranie. Wypadki z udziałem pieszych, do których doszło na przełomie dwa tysiące czternastego i dwa tysiące piętnastego roku, wywołały komentarze wśród facebookowiczów. Na profilu telewizji Police Policzanie wyrażali swoje opinie.
Aby ograniczyć ilość zdarzeń drogowych, w tym szczególnie śmiertelnych na przejściach, należy podjąć szereg właściwych działań. Niektóre rozwiązania techniczne sprzyjają unikaniu wypadków związanych z udziałem pieszych i samochodów. Bardziej oświetlone przejścia i znaki informujące przyczyniają się do poprawy bezpieczeństwa na drogach. Jednak bardzo ważna jest edukacja już od najmłodszych lat. Pieszy musi wiedzieć, że pasy nie są barierą ochronną. Kierowcy natomiast, zbliżając się do przejścia, powinni zwolnić.
Dużo rozwagi, tak samo i wśród kierowców, jak i, i pieszych. To jest to warunek. Popatrzeć najpierw na, na przykład, a nie sugerować się tym, że pieszy ma zawsze pierwszeństwo, niby przed wejściem jeszcze na jezdnię, no bo to jest zabezpieczenie. Tak samo i nieostrożność kierowców z jednej strony, bo nie zatrzyma się, gdzie mimo wszystko kierowca, pieszy jest na, jeszcze na jezdni, ale a kierowca myśli, że no, ten jedzie dalej.